The God Slayer, co to jest? Co to jest God Slayer, panie PlayStation? What the hell? Azjatycka produkcja jakaś?
The hideout is on fire.
No, bo z taką estetyką.
Celestials. Master, they must be after the researcher.
Nie wygląda jakoś ultra wybitnie w sumie.
Could be. <sighs> We need to act fast. I'll deal with the Celestials. You go on ahead and find out what's going on. Don't do anything rash.
Taki kurde strój nowocześniejszy, nie? Ma. Połączenie z cybernetyką będzie. Od razu przejście do gameplayu.
Easy for you to say. Now, how do I get past all the soldiers?
Ale tutaj fajna dbałość o detal, że te płytki, kurde, nawet się ruszają. Patrzcie, jak po nich stąpa.
Now, how do I get past all the soldiers?
Fajne.
Something's up.
What happened?
On me.
Them again, is it? And he tells me not to do anything rash.
Pozazdrościli Where Winds Meet? Ta, normalnie, no. Upichcili gierkę taką w miesiąc. Zobaczyli Where Winds Meet i powiedzieli, dobra, robimy wielką grę na Unreal Engine 5. I zdążyli już trailer wrzucić. <laughs> No, z zazdrości stworzone, no. <laughs> Kurde, co to było? Jakieś telekinetyczne moce? Ta. Wygląda to troszkę sztywno.
What? There you go.
Down! Stop right there! Where did he go? It's you!
No możesz sobie, to takie bardzo wyreżyserowane, nie? Wysyłają cię w jedno konkretne miejsce tak naprawdę chyba. A i dają ci sztuczki do zabawy. Co jest grane? Wygląda, jakbyś miał być jakimś awatarem takim, władającym żywiołami. O, parowanie było. Udźwiękowienie nie jest złe. I te animacje walki, finishery są ok. Ogień ładnie wygląda nawet. Tylko pomiędzy tym wszystkim to wygląda tak jakoś sztywno drewnianie.
Put it out! Put it out!
A fajne, że możesz broni z typa użyć, pa. To spoko. Będziesz chciał sobie dobrą kolejność zabijania przeciwników opracować po to, żeby wykorzystywać rzeczy z nich. Oho, silosik.
Cool off, you lot.
<coughs> Kurde. Chyba tworząc taką grę nie chciałbym, żeby to była tak obvious dla gracza, co ma zrobić w danym momencie, bo co chwilę się podświetla coś. Ta woda źle wygląda bardzo. Oj, to wygląda fatalnie.
Gonna be cold.
What's going on here?
Kurde, ale to już na trailerze nie ma 60 klatek, nie?
Here we are.
Fodder, fools, humans.
I powiedziałbym, że voice acting też nie jest najlepszy.
Which is next?
No pytanie, jaka wolność w kombacie też dla gracza jest oddana. Jest jakiś typeczek z gigagrzywą, no. Nieźle go prąd pierdzielnął.
That must be Master.
Oho. Nie dał się. Tamci wyprowadzeni, można przejść do bitwy. A czy trochę kiczowato to wygląda? Nie wiem, czy rel, czy nie, ale dla mnie to jest mocno kiczowate w niektórych momentach. Tak graficznie czasami wygląda dobrze, animacje czasami wyglądają dobrze, ale połowa tej gry jest totalnie jeszcze taka niedorobiona, coś się wydaje. Co nie znaczy, że wcale gra będzie zła, nie? Różnie może być. Nawet czasami wygląda, jakby oni chcieli komediowo to trochę ograć. Azjatycka gra wygląda kiczowato, no way. Kurwa, większość gier azjatyckich ostatnio jest znacznie lepszych od zachodnich. Wy nie wiecie, co gadacie. Stellar Blade, Wukong, gry From Software oczywiście. Wuchang. Większość? No większość, że AAA, no. Widzowie. Nie czepiajcie się słówek.
Co jest, kurwa? Jest jakieś połączenie z mechanizacją. Co Power Rangers, stary. Ta muzyka w tle w ogóle nie pasuje. I to ma 15 FPS-ów, kurwa, momentami, no bez kitu.
Go! Head for the signal!
Dzięki Avesprite za Prima. I nie wiadomo. W przyszłym roku. Kurde, jaki miszmasz, nie? Okej, ten shield fajny pomysł. Wiecie co? To wygląda jak gra, która oczywiście, jasne, graficznie nie wygląda aż tak źle w wielu miejscach. Nawet powiedziałbym, że w niektórych wygląda dobrze. Tak gameplayowo ona mogłaby wyjść w 2013 roku i ludzie by się nawet pewnie jarali. Ale w 2025, kurde, to wygląda tak bardzo zwyczajnie. I raczej tanio.
Come on!
<laughs> Ekspedycją też się nikt nie jarał przed premierą, pamiętajcie. No pewnie ta gra może okazać się absolutnym hitem i będę się jarał i skakał na krześle, jak w to zagram. Ale możemy oceniać prawdopodobieństwo takich zdarzeń i wydaje mi się, że tutaj akurat jest dość niskie. No. Średniaczek. Nie wiem, jakoś mi nie siedzi. Te animacje zwłaszcza w ogóle w cutscenkach takie drewniane się wydawały. Ten kombat tutaj akurat na ulicy wyglądał raczej najlepiej. Wykorzystywanie elementów otoczenia jest spoko, ale mówię, trochę lepiej wizualnie bym to zrobił, w sensie nie tak obvious i może mniej rzucające się w oczy, żeby można było sobie kombinować, żeby było tego dużo, żeby można było w różny sposób przeciwnika pokonywać. To na 100%. Mam nadzieję, że tak ogólnie będzie, że będzie wiele sposobów, a nie, że Jest ten jeden silos i się świeci jak psu jajca, no to wiesz, co zrobić tak naprawdę, nie? To. Stylistyka wiadomo, no azjatycka, natomiast ciekawi mnie ten koncept mechowy. To może wyglądać jak dwa totalnie różne światy, ale może jakimś cudem to fajnie połączą i splotą. No tutaj mi to wyglądało, powiem szczerze, jak jakiś fanfic. Taka sklejka, kurde. Totalna sklejka. Jakieś Power Rangersy tu się nagle wydarzyły, nie wiadomo, o co chodzi. A jeśli chodzi o tego audio, no to mocno średnio. Nie pasowało mi też do wielu scen, które tutaj miały miejsce. No chyba że zostało dodane do wideo później. Nie wiem, co to zagrało, wpadłem, ale główny bohater to kropka w kropkę wyjęty z Awatara Legendy Anga. <laughs> Kurde, może to jest w ogóle, wiesz, w uniwersum. Nie wiem, no to kurde, <laughs> wygląda niespójnie jakoś tak graficznie. No ale cóż, może wyjdzie super, kto wie, trzeba czekać. Kiedy to ma wyjść? Open World RPG to w ogóle ma być. To jest ciekawe. Zobaczymy, jakie tam będą drzewka, jaki rozwój postaci, czy rozdawanie punktów, cholera wie, co oni tutaj wymyślą. I Open World w momencie, gdy tutaj przedstawili nam coś wyglądającego niezwykle liniowo, też ciekawie brzmi. No nic, zobaczymy. Zobaczymy.